Elon Musk wspierany przez rosyjskich oligarchów. Rosjanie kupili Twittera. Miliony Muska wspierają rosyjską propagandę. Rosyjska onuca. No i tak dalej, i tak dalej. Takie wpisy, szczególnie na wspomnianej właśnie platformie, można było od kilku dni znaleźć bardzo łatwo. Zresztą narracja mediów na całym świecie też była właśnie w takim tonie, pisana bezrefleksyjnie i bez zweryfikowania faktów. Dlatego może warto się przyjrzeć temu, jak Elon Musk kupił Twittera.
Partnerem głównym kanału Zero jest rocketjobs kropka p l, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
Partnerem programu jest X T B. Właściwe miejsce dla Twoich inwestycji. X T B kropka P L.
Warto zacząć od tego, że cała procedura kupna Twittera przez Elona Muska była pełna wielkich słów, wielkich oskarżeń, bardzo wielkich nagłówków i wielkich emocji. No to w takim razie od początku. Jak to było? Elon Musk po cichu, po kawałku kupuje dziesięć procent akcji Twittera. Nic się nie dzieje. Miliarder postanawia kupić dziewięćdziesiąt procent udziałów tej platformy po to, żeby mieć sto procent. Przez następne miesiące trwają wzajemne przepychanki. Były już zarząd chce zablokować kupno Twittera przez Muska, ale ostatecznie się zgadza. Potem zwrot akcji. Elon Musk nie chce już kupować Twittera, dlatego że twierdzi, że były zarząd oszukał go w kwestii liczby botów, które na tej platformie się miały pojawiać. Była ta liczba jego zdaniem zdecydowanie wyższa, niż zarząd chciał powiedzieć. To miało jego zdaniem wpływać na cenę całego przedsiębiorstwa i zdecydowanie tę cenę obniżać. W reakcji na to zarząd pozywa Elona Muska do sądu i nakazuje mu kupno Twittera za tę kwotę, którą deklarował na początku. To jest trochę tak jak z niedotrzymaniem obietnicy małżeństwa. Zdarzają się takie procesy i czasami ktoś do tego z małżeństwa jest zmuszony. No i w ten oto sposób czwartego października dwudziestego drugiego roku Elon Musk to małżeństwo z Twitterem zawarł. Potwierdził swoją ofertę i za czterdzieści cztery miliardy dolarów stał się szczęśliwym posiadaczem jednej z najpopularniejszych platform social mediowych na świecie.
After revolutionizing the space race and electric cars, the world's richest man is now promising a Twitter makeover, renaming his own account Chief Twit and proclaiming the bird is free.
Po rewolucji wyścigu kosmicznego i elektrycznych samochodów najbogatszy człowiek świata obiecuje przeróbkę Twittera. Zmienia nazwę swojego konta na Chief Tweet, czyli główny głupek, i oświadcza, że ptak został uwolniony.
Elon Musk carried a kitchen sink into Twitter H
No dobrze, ale czy to już jest ten moment, kiedy Rosjanie przejęli Twittera, kiedy pomogli mu go odkupić? Czy Władimir Władimirowicz nocami czyta wasze prywatne wiadomości na platformie X?
Przenieśmy się w takim razie w nieodległą przeszłość. Kilka dni temu sąd stanowy w Kalifornii nakazał Elonowi Muskowi ujawnić wszystkich udziałowców platformy X, dawniej Twittera, którzy byli zaangażowani w kupno akcji właśnie tej spółki. Opublikowano więc listę dziewięćdziesięciu pięciu udziałowców, czyli tych, którzy w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku byli właśnie na tę listę wpisani.
Among the over a hundred names disclosed, there's significant controversy about connections to Russian oligarchs linked to Vladimir Putin.
Pośród niemal stu ujawnionych nazwisk są istotne kontrowersje związane z powiązaniami rosyjskich oligarchów z Władimirem Putinem.
Po krótkim przeczesaniu tej listy dokopano się do firmy osiem V C z Teksasu, no i wtedy okrzyknięto już w końcu, że rosyjscy oligarchowie, którzy są na listach sankcyjnych, przejmują Twittera. Z tego miejsca już do wniosku, że to Władimir Putin osobiście przejął Twittera, było bardzo niedaleko. To jest takie klasyczne łączenie kropek znane skądinąd z jednego z kont tak zwanych dziennikarzy śledczych na polskim Twitterze. Te kropki nie wiedzieć czemu zawsze układają się w twarz Władimira Putina. Ale dlaczego właściwie do takich wniosków doszli też inni dziennikarze? Zaczęło się od wpisu Denisa Daniłowa, który napisał, że na tej liście inwestorów byli Peter Aven i Wadim Moszkowicz, czyli rosyjscy miliarderzy, którzy od lat są na tej liście objętej sankcjami z powodu bliskich związków z Władimirem Putinem. No i już samo to wystarczyło, żeby choćby Forbes podchwycił narrację, że Elon Musk realizuje agendę Władimira Władimirowicza.
Today on Forbes, a major U S defense investor has links to sanctioned Russian oligarchs.
Dziś w Forbesie. Jeden z głównych inwestorów przemysłu obronnego ma powiązania z objętymi sankcjami rosyjskimi oligarchami.
No to w takim razie jakie są fakty? Joe Lonsdale, czyli właściciel firmy osiem V C, wydał takie bardzo obszerne oświadczenie na swoim Twitterze, gdzie pokazuje swoją perspektywę tej całej sytuacji. Mówi między innymi, że Jack Moszkowicz od dwunastego roku życia nie mieszka w Rosji, kończył studia w Stanach Zjednoczonych, pracuje tutaj legalnie, jest doskonałym fachowcem. Jest też dyrekto-, jednym z dyrektorów właśnie tej firmy. No a drugi z nich, czyli Denis Aven, czyli przyjaciel Jacka, tak samo od dwunastego roku życia nie mieszka w Rosji, tak samo kończył studia w Stanach Zjednoczonych, średnią szkołę skończył z kolei w Wielkiej Brytanii i jest absolutnie legalnym pracownikiem i doskonałym fachowcem, który zajmuje się między innymi sztuczną inteligencją. Natomiast tło wydarzeń wydaje się być jeszcze ciekawsze i pokazuje, jak często dajemy się tutaj w Polsce zmanipulować rozgrywkom, które toczą się gdzieś tam na zachodzie. Bo warto się przyjrzeć nie tylko samej firmie, ale także jej właścicielowi. To, co sam Joe Lonsdale pokazuje jako przyczynę ataku na niego, to jest przede wszystkim jego podparcie dla Donalda Trumpa. To jest jeden z kilku takich głośnych przypadków, kiedy e, potentaci z Doliny Krzemowej wyłamali się troszeczkę z banieczki i poparli republikanina wbrew opinii całego środowiska, które tradycyjnie popiera demokratów. No ale może lepiej zobaczyć, co on sam napisał właśnie w tym swoim obszernym wyjaśnieniu na Twitterze, ponieważ powiedział, że mediom udzielać żadnych więcej informacji nie zamierza.
Ojciec Jacka znajduje się obecnie na listach objętych sankcjami oligarchów. Jednak ja nie zatrudniłem jego ojca. Zatrudniłem Jacka. I jest supergwiazdą. Jack ma amerykańską zieloną kartę i jest rezydentem, który może przebywać w U S A. A poza tym jest kimś, kogo znam i komu ufam. Denis to przyjaciel Jacka, z którym dorastał. Ktoś, kogo, jak nam powiedział, podziwiał i szanował jako jedną z najbystrzejszych osób w swoim życiu. Denis uczęszczał do szkoły średniej w Wielkiej Brytanii, do takich miejsc jak Yale i Harvard. Kiedy kończył studia z tytułem magistra, płaciła za to jedna z wiodących firm i planował tam pracować, ale tchórze w tej firmie zobaczyli, że Denis ma ojca, który jest teraz na liście osób objętych sankcjami i powiedzieli Denisowi, że nie zatrudnią go już. Na razie muszą poczekać jakiś rok, aż wszystko się wyjaśni. Denis nie mieszkał w Rosji, odkąd skończył dwanaście lat. Czy powinniśmy pociągnąć go do odpowiedzialności za inwazję tego kraju na Ukrainę i wypędzić ten niesamowity talent z U S A?
No dobrze, to są bardzo obszerne wyjaśnienia, wiele możemy się dowiedzieć, widzimy jego perspektywę, no ale z drugiej strony, czy to jest dowód na to, że nie jest tak zwaną ruską onucą? Może i jest, ale jeżeli tak, no to Pentagon i cały Departament Obrony Stanów Zjednoczonych ma z ruskimi onucami wielki problem, dlatego że Joe Lonsdale e, bardzo często pracował właśnie dla federalnych instytucji związanych z obronnością kraju. Jest on między innymi założycielem mitycznej firmy Palantir, czyli mitycznej, dlatego że do dzisiaj właściwie nie wiadomo, czym się zajmuje. Wiadomo za to, że robi tajne kontrakty właśnie dla Pentagonu i zajmuje się tak zwanym big data i sztuczną inteligencją. Amerykańskie agencje wywiadu i właśnie Pentagon używają oprogramowania o wdzięcznej nazwie Gotham, jak Gotham City, czyli miasto, w którym stróżował Batman. No i chyba trudno sobie wyobrazić, że człowiek, który od dwudziestu lat realizuje tajne zadania dla agencji wywiadu czy właśnie Departamentu Obrony Stanów Zjednoczonych, nigdy nie został prześwietlony i de facto jest rosyjskim agentem, który na dodatek kupił niespełna procent akcji Twittera. No i tutaj dochodzimy do clou całej sprawy. Tak, dokładnie tak. Firma osiem V C kupiła niespełna procent udziałów w Twitterze.
I, co jeszcze podkreśla właściciel tej firmy, nie zna on rodziców swoich pracowników. Ci rodzice, przypominam, jakbyście się pogubili, to są ci rosyjscy oligarchowie, którzy są na liście sankcji z powodu inwazji Rosji na Ukrainę. Co więcej, oni nie brali nigdy udziału w zbiórkach funduszy, dlatego że nawet fizycznie nie mogliby tego zrobić. Tak więc mamy tutaj klasyczny przykład radia Erewań. Nie samochód, tylko rower i nie ukradł, tylko jemu ukradli. No ale w tym konkretnym wypadku nie rosyjscy oligarchowie, którzy kupili sobie Twittera, tylko amerykańska firma realizująca mm, zadania dla agencji wywiadowczych kupiła sobie nie Twittera, tylko jeden procent akcji Twittera i w ogóle to nie rosyjscy oligarchowie, tylko ich synowie i nie kupili, tylko pracują właśnie w tej firmie. To jest trochę skomplikowane, ale zapewniam, że jest to dość daleki strzał.
My strong intuitive sense is that uh, having a public platform that is maximally trusted and broadly inclusive is extremely important to the future of civilization.
Moja silna intuicja podpowiada mi, że posiadanie platformy społecznej, której ludzie maksymalnie ufają i która jest bardzo inkluzywna, jest czymś niezwykle ważnym dla przyszłych pokoleń. Pieniądze mnie w ogóle nie interesują.
I don't care about the economics at all.
A cała ta procedura wykupywania akcji Twittera przez inwestorów jest jeszcze nudniejsza niż można sobie wyobrazić. Między innymi na liście dziewięćdziesięciu pięciu inwestorów Twittera mamy, rzecz jasna, wszystkie firmy Elona Muska, no i to oczywiście nikogo nie powinno dziwić. Natomiast są też tacy giganci jak Fidelity Investments, czyli jeden z największych funduszy inwestycyjnych na świecie, Sequoia Capital, czyli firma, która inwestowała w takie firmy jak Apple, Google, YouTube czy WhatsApp. Jest też Jack Dorsey, czyli były prezes i założyciel w ogóle Twittera, tak? Były prezes Twittera inwestuje w Twittera, którego przejął Elon Musk. Nie pomyliliśmy się. No ale jakby tego było mało i trzeba było jeszcze więcej dowodów, że tutaj Władimir Putin pociąga za sznurki, to mogę dorzucić jeszcze Seana Combsa, czyli bliżej znanego jako Puff Daddy, czy jak sam woli teraz się nazywać Puff Diddy, amerykański raper znany na całym świecie. Absolutnie i ewidentnie rosyjski spisek.
I know you're still living your life after death.
Podsumowując, mamy tutaj do czynienia z taką klasyczną manipulacją, która ma przekazać całemu światu taki obraz, że to rosyjskie służby przejmują Twittera. A fakty są takie, że nie rosyjskie służby, tylko amerykańska firma i nie całego Twittera, tylko jeden procent, a w ogóle to mówimy nie o rosyjskich oligarchach, tylko o ich dzieciach, którzy tego nawet nie kupili, tylko po prostu pracują w tej firmie. Ale życie pokazuje, że fake news żyje dłużej niż news, dociera szerzej niż news, więc z całą pewnością im bliżej amerykańskich wyborów prezydenckich, tym częściej będziemy widzieć te łączone przez wielkich dziennikarzy kropki, które będą łączyć twarze Elona Muska, Donalda Trumpa, e, pewnie Roberta Kennedy'ego juniora także, udziałowców Twittera i wszystkich, którzy akurat się napatoczą z twarzą Władimira Putina.
Partnerem głównym kanału Zero jest rocketjobs kropka p l, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
Partnerem programu jest X T B, właściwe miejsce dla Twoich inwestycji. X T B kropka P L.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.